Pierwszą rzeczą, jaką musimy zrobić, aby rozwiązać nasze zadanie, jest budowa ciągu niemalejącego oraz wyznaczenie mediany. Ponieważ liczba elementów naszego ciągu jest parzysta, więc nie ma pojedynczej danej środkowej. W środku rozkładu znajdują się dwie dane, zatem za medianę przyjmujemy ich średnią arytmetyczną. Wszystkie obserwacje zestawiamy w tablicy o wymiarach dwa na dwa, czyli w tablicy czteropolowej. W naszej tablicy umieszczamy ilość elementów większych od mediany w pierwszej i drugiej próbie oraz ich sumę, a także ilość elementów mniejszych bądź równych medianie w pierwszej i drugiej próbie oraz ich sumę. Następnie obliczamy wartość statystyki.
Następnie z tablicy rozkładu dla v równego jeden stopnia swobody i ustalonego poziomu istotności alfa odczytujemy wartość krytyczną. Ponieważ w naszym przypadku wartość statystyki jest mniejsza od wartości krytycznej, więc nie mamy podstaw do odrzucenia hipotezy H zero, że rejony nie różnią się pod względem liczebności meiofauny.